W Polsce brakuje nawet 2 miliony mieszkań. Problem to nie tylko liczba lokali, ale i lokalizacja oraz dostępność. W największych miastach i ich okolicach po prostu mieszkań brakuje, a wiele osób dopada tak zwana luka czynszowa, czyli nie łapią się ani na kredyt, ani na mieszkanie komunalne. Tam, gdzie rynek prywatny niezbyt efektywnie działa, bo się po prostu nie opłaca, próbuje interweniować państwo. Krajowy Zasób Nieruchomości, czyli KZN, wspólnie ze samorządami rozwija społeczne inicjatywy mieszkaniowe, tzw. SIM-y, budując mieszkania na wynajem z opcją wykupienia go na własność. Czy to odpowiedź na realne potrzeby, gdzie po prostu tych mieszkań brakuje? Dzisiaj KZN jest udziałowcem w ponad 500 inwestycjach w kraju. To nie są tylko budynki, to poczucie stabilizacji dla rodzin oraz dla przyszłych pokoleń. Co myślisz, jak powinniśmy rozwiązać ten problem? Państwo jeszcze powinno bardziej interweniować w rynek mieszkaniowy? Daj znać w komentarzu. Finanse są proste.